Już po raz czwarty w porozumieniu z Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa Wyższa Szkoła Humanistyczno-Ekonomiczna imienia Jana Zamoyskiego w Zamościu przeprowadziła akcję zbiórki krwi podczas targów pracy.
Krwiodawstwo to już tak był nasz taki pomysł, żeby troszkę tutaj zaangażować i studentów, i pracowników do tego, żeby oddawali krew, natomiast targi pracy i edukacji również służą temu, żeby i nasi studenci, i osoby z zewnątrz mogły zapoznać się z ofertami pracy.
Podstawowym założeniem targów pracy jest umożliwienie osobom bezrobotnym i poszukującym pracy zapoznania się z ofertą różnych instytucji. To także dobry sposób na popularyzację wśród bezrobotnych modelu aktywnego poszukiwania pracy.
Dzisiejsza trzecia już w karierze tej imprezy edycja Targów Pracy i Edukacji odbywa się przy coraz liczniejszym zainteresowaniu zarówno ze strony młodzieży, jak i osób dorosłych, nie tylko poszukujących pracy, ale również zainteresowanych własnym rozwojem zawodowym. Bo targi pracy i edukacji to nie tylko wystawiennictwo ze strony podmiotów oferujących miejsca pracy, ale również umożliwiających doszkalanie, dokształcanie się.
Jak podkreślił przewodniczący Komisji Samorządowej Województwa Lubelskiego Stanisław Misztal, to dobra inicjatywa, która odnosi pożądane efekty w innych miastach.
One są bardzo cenne na wagę złota. Dlatego chciałem pochwalić Centrum Pracy i Edukacji O H P oraz wszystkich organizatorów za to, że takie targi są organizowane na terenie Zamojszczyzny, ponieważ w naszym regionie bezrobocie niestety jeszcze jest dość spore i tutaj każde nowe miejsce pracy jest wyjątkowo dobrze widziane.
Targi pracy były również okazją do zaprezentowania młodym ludziom wystawy pod tytułem Chlebem i solą, która ma zachęcić do pozostania młodych ludzi na Zamojszczyźnie i zakładania rodzin.
Podjęliśmy taką, taką współpracę z Wyższą Szkołą Humanistyczną, Humanistyczno-Ekonomiczną w Zamościu na okoliczność targów pracy i edukacji i, i, i Horiady, tak, która ma miejsce również w ramach tej imprezy. I ta nasza współpraca polega na tym, że pozwolono nam zorganizo- na zorganizowanie wystaw cyklicznych. W tym roku zorganizowaliśmy wystawę wraz z Ludowym Towarzystwem Naukowo-Kulturalnym tutaj w szkole. Jest to wystawa pod tytułem Chlebem i solą. Kierowana jest do młodzieży, no między innymi po to, żeby zachęcić po pierwsze, żeby jednak z tego naszego pięknego kraju nie wyjeżdżać, a druga rzecz, żeby się decydować na to, żeby jednak w związki małżeńskie jakby wchodzić.
Organizatorami byli Wyższa Szkoła Humanistyczno-Ekonomiczna imienia Jana Zamoyskiego w Zamościu, Centrum Edukacji i Pracy Młodzieży O H A P w Zamościu oraz Powiatowy Urząd Pracy w Zamościu.